Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dziś poznamy technikę pracy z lustrem, zasada lustra. I czym jest zasada lustra? Mówi się, że w innych widzimy to, co mamy nieuleczone w sobie, i tutaj jest w tym bardzo, bardzo dużo prawdy, ponieważ świat, rzeczywistość i inni ludzie tak naprawdę są świat, ludzie, sytuacje są neutralni, tak? To, co my widzimy w drugim człowieku, jest tym, co mamy w sobie. A więc rzeczywistość i świat jest neutralny. Nie jest ani zły, ani dobry. To my, nadając nazwę i postrzegając to, wynika to z naszej mapy właśnie postrzegania rzeczywistości, co myślimy o nas, co myślimy o świecie i co myślimy o ludziach. Więc jeżeli widzimy w drugim człowieku miłość, spokój, zgodę, harmonię, dobroć, wspaniałość, kreatywność i tak dalej, to automatycznie te same rzeczy mamy w sobie, tylko może ich nie dostrzegamy, bo zasada lustra działa w dwie strony. Jeżeli w drugim człowieku widzimy, drugi człowiek wywołuje w nas złość, irytację, nieakceptację, złe zachowania i tak dalej, to znaczy, że tą część mamy w sobie do uleczenia, do uzdrowienia, do uwolnienia. I w momencie, kiedy zaczynamy pracować z metodą lustra, to potraktujmy wszystkie zdarzenia i wszystkich ludzi jako takie ciche anioły, które pojawiają się na naszej drodze, żeby nam pokazać, co jest w nas do uwolnienia, co jest w nas do przepracowania, bo jeżeli będziemy traktowali właśnie tych ludzi jako naszych wrogów, czy sytuacje wrogie i doszukiwali się, że wszystko co złe to nam się przytrafia, jest z zewnątrz, no to im bardziej będziemy żyli w takich emocjach, takich właśnie, że to wina rodziców, bo nie skończyłem szkoły, czy wina nauczycieli, czy wina systemu, czy wina kogokolwiek. No to zobaczcie, ja lubię tutaj takie porównanie. Za każdym razem, kiedy pokazujemy tym palcem na kogoś, to te trzy palce pokazują na nas samych. I tutaj naszym najlepszym takim lustrem będzie nasz życiowy partner. I Jeżeli zauważymy te zbieżności i zaczniemy uwalniać pewne rzeczy u siebie, to zobaczymy, jak nasze relacje się poprawią i jak pewne rzeczy przestaną nas już w jakiś sposób emocjonalnie dotykać. Bo, kochani, zobaczcie, ile razy się mówi, bo ja o wszystko się staram, bo nikt mnie nie słucha, nikt nie bierze mojego zdania pod uwagę, ja to, ja to, ja to, ja tamto. I no właśnie, jesteśmy też lustrem sami dla siebie. I w momencie, kiedy tak mówimy nawet do drugiej osoby, to to wszystko mamy w sobie, co nas gdzieś boli, w jakiś sposób emocjonalny dotyka, bo jeżeli ludzie nas nie słuchają czy ignorują, to automatycznie jest to pokazane, że my sami siebie nie słuchamy, że my sami siebie nie akceptujemy, że my sami ignorujemy siebie, ignorujemy nasze talenty czy nasze po prostu nawet nasze granice, tak? Więc tutaj ta zasada lustra jest jedną z moich ulubionych takich technik, bo jest bardzo prosta, jest bardzo taka fantastyczna i szybka, bo w momencie, kiedy zauważymy pewne rzeczy u siebie i je przepracujemy, to będzie dowód na to, że dokonała się w nas zmiana. I jak jeszcze działa metoda lustra? Metodą lustra pracujemy tylko i wyłącznie do chwili obecnej, nie do całej przeszłości, bo jesteśmy tutaj, żyjemy po to, żeby doświadczać. I tak jak cały wszechświat jest jedną wielką zmianą i jedną pewną jest zmiana, to my też się cały czas zmieniamy, cały czas się rozwijamy, cały czas poszerzamy nasze perspektywy, cały czas poszerzamy nasz zasób wiedzy, słów, doświadczeń, tak? Wszystkie te doświadczenia są dla nas lekcjami. I tutaj, co jeszcze chciałam powiedzieć? Tak, no właśnie, jeżeli załóżmy, zdarzy się taka sytuacja, że ktoś na przykład będzie nas krytykował, czy będzie coś mówił, to jednym prostym pytaniem zatrzymujemy taki atak w siebie, tak? Bo jeżeli ktoś na przykład powie, że ty jesteś głupi, głupia albo nierozsądny, nierozsądna i tak dalej, i tak dalej, to jedno proste pytanie: według kogo? I tym jednym prostym pytaniem zatrzymujemy automatycznie atak na naszą osobę, pokazujemy nasze zdrowe granice i automatycznie jest to nasza reakcja, inna reakcja, bo zmiany nie ujrzymy w świecie zewnętrznym, chcąc zmieniać świat zewnętrzny. Dowodem na naszą zmianę jest nasza reakcja. Nasza inna reakcja niż dotychczasowa, nieraz przez <clears throat> lata. Nasza reakcja na dane wydarzenie, na daną sytuację, na daną rozmowę. W momencie, <clears throat> gdy pracujemy z metodą lustra i pracujemy z nią w tym momencie, kiedy się pojawia emocja, bo tak jak mówię, zdarzenia i świat jest neutralny. Co nas boli? Boli nas nasza własna interpretacja tychże zdarzeń albo nasza własna interpretacja tychże słów drugiej osoby. Więc w momencie, kiedy my w sobie uwolnimy pewne rzeczy, kiedy zaczniemy dostrzegać te emocje i te zdarzenia jako takich posłańców dla nas, jako taki prezent, że możemy coś z tym zrobić i uwalniamy to u siebie poprzez inną reakcję albo poprzez zauważenie przekonań i przepracowanie ich, to w tym momencie, gdy będą się zdarzały podobne sytuacje, to będziemy widzieli różnicę po naszej właśnie reakcji. I jak to działa? Będziemy widzieli również dalej, czy u naszego partnera, czy u innych osób, na przykład, że ktoś dalej tak się zachowuje, ale nas to już nie boli. W momencie, kiedy nie boli nas zachowanie, czy sposób postępowania, czy słowa drugiej osoby, w żaden sposób nie wpływa na nas druga osoba, nie wpływa na nasze poczucie własnej wartości, nie wpływa na nasz stan emocjonalny, to znaczy, że my u siebie już tego nie mamy i jest to tylko i wyłącznie problem już drugiej osoby. Więc tak działa metoda lustra. I tutaj co jest jeszcze ważnego? Proszę pamiętać o tym, że metodą lustra pracujemy zawsze tylko do konkretnej sytuacji, bo nieraz jest tak, że na przykład jeżeli się kłócimy nieraz z kimś, to wtedy nie patrzymy na sytuację, która jest teraz, tutaj, tylko wyciągamy wszystko sprzed nawet 10-15 lat. A tu chodzi o to, żeby zauważyć naszą reakcję, co nas boli, co nas jeszcze dotyka gdzieś w jakiś sposób emocjonalny, do konkretnej danej sytuacji, do konkretnej danej chwili, nie do przeszłości i nie do przyszłości, że w momencie na przykład, kiedy zauważymy w sobie, że jesteśmy niedoceniani, tak, to nie znaczy, że będziemy niedoceniani przez całe życie, bo to się odnosi tylko do tej chwili i w momencie, kiedy to zauważymy i to przekształcimy i będziemy budowali do siebie zaufanie i miłość. Tutaj właśnie ta zasada lustra już bardzo jest taką fajną techniką budowania i asertywności, i komunikacji, i miłości do siebie, zaufania do siebie. Więc potraktujmy wszystkie zdarzenia i osoby, które się pojawią, które coś nam pokazują, co nas jeszcze boli, dotyka nas w sposób taki emocjonalny, że przeżywamy coś, że jest nam smutno albo coś. Potraktujmy takie osoby jako posłańców, właśnie jako taki drogowskaz, jako taki prezent, że dzięki temu, że nam się to pokazało, to poprzez nasz wybór, poprzez naszą inną reakcję mamy możliwość uwolnienia tego i z naszego umysłu, i z naszego ciała, i przede wszystkim z naszego życia. Więc zachęcam do pracy w ciągu dnia, każdego dnia, poprzez obserwację siebie, poprzez obserwację w relacjach, poprzez obserwację w relacjach w pracy, czy na ulicy, czy w sklepie, więc każdy człowiek, każde zdarzenie będzie właśnie odzwierciedlało to, czego jeszcze w sobie nie chcemy dostrzec, czego w sobie nie lubimy, czego w sobie nie akceptujemy, jakich cech charakteru nie lubimy w sobie. To wszystko nam pokażą inni ludzie. I tutaj jeszcze o pracy z lustrem jest to, że nasz wewnętrzny dialog, to jak my ze sobą rozmawiamy w momencie, kiedy nikt nie patrzy i kiedy nikt nie widzi, jest doskonałym lustrem, aby zobaczyć to i dostrzec i zacząć też z tym pracować, żeby nie uderzać już w siebie, a żeby podziękować, że to się pojawiło, dostrzec to i Żeby być właśnie dla siebie takim najlepszym przyjacielem, żeby patrzeć na siebie łagodnie, żeby dawać sobie prawo do błędów i do lekcji, aby dać sobie prawo do doświadczania życia na naszych własnych zasadach, na zasadach i w taki sposób, jak my pragniemy tego doświadczać, bo w momencie, kiedy zauważymy, że coś nas jeszcze boli, to w tym właśnie momencie, w tu i teraz, mamy dwa wyjścia i to nawet gdy postawimy na szali, to nasz świadomy umysł logiczny wybierze bardziej korzystną rzecz w momencie, kiedy zadamy pytanie, czy dalej chcę tego doświadczać i co mogę z tym zrobić, to wiadomo, że znajdziemy całą paletę sposobów i różnych ćwiczeń mentalnych, czy medytacji, czy właśnie takiego przekształcania, aby coś z tym zrobić, żeby zacząć doświadczać życia w szczęściu, w harmonii i w takim balansie. No a możemy też równie dobrze przez kolejne lata, nawet i do końca życia, obwiniać cały świat i wszystkich na zewnątrz, że znowu nam się to przytrafia i możemy tak się kręcić jak w kołowrotku. Także mam nadzieję, że metoda lustra Wam się spodoba, że będziecie ją wykorzystywali po prostu w zwykłych sytuacjach codziennych, czy w domu, czy w pracy, czy na ulicy. Jest to po prostu taka metoda, że natychmiast reagujemy po prostu i zaczynamy dostrzegać pewne zbieżności, pewne nasze reakcje i tak dalej, więc zapraszam Was do materiałów, zapraszam do pracy takiej z lustrem. Uwalniając również nasze emocje, uwalniamy i zmieniając nasze reakcje, uwalniamy też ukryte pod tymi emocjami przekonania. Także życzę Wam cudownego dnia i miłej zabawy.